Cześć, siemanko widzowie, z tej strony Asetan i w dzisiejszym odcinku, w pierwszym odcinku z Minecrafta, z Ksawerskim, witaj.
Witam.
Witaj. I od razu zaczynamy serię Survival, po prostu najprostsze, co kiedyś było popularne w sumie na YouTubie, po prostu seria,
A nie jest przypadkiem jeszcze nadal?
Survival. Nie wiem. Już zebraliśmy takie podstawowe itemki, żeby było.
Też nie wiem. Poza nagrywką.
Tak, żeby było.
Nie chcieliśmy zanudzać, tak powiem.
No. Także od razu ruszajmy i co my możemy zrobić? Chyba najpierw...
No jak mamy już itemki, to wioski szukamy.
Czyli co? Total full i szukamy wioski.
To też już brudna robota.
Czekaj, drewno to się zawsze przyda. Zbierzmy trochę.
To ty tam zbieraj, ja idę szukać, jak coś to sobie kordy podamy.
Czekaj, czekaj. Po drodze jakieś zawsze jedzenie zabijaj, nie? To się jednak przyda.
Mm. To nie biegnij w stronę tam, gdzie ja pobiegłem, skręć w prawo, bo tam się zaczyna już inny biom. O! Owieczka.
Boże, myślałem, że masz, tak powiedziałeś.
To?
Już myślałem, że masz, bo tak powiedziałeś.
Nie.
Czekaj, a gdzie ty w ogóle jesteś, nie?
X23, Y64 minus 30.
Stary, ja kordów jak nie umiem.
O Boże.
Bo mi to nigdy do życia nie było potrzebne.
A mi jest zawsze potrzebne, się przydaje. Matko jedyna, gdzie ty jesteś?
Matko jedyna, nie wiem, ja widzę las.
Las?
No.
Ty pobiegłeś tam, gdzie ja wróciłem. Ech, Boże święty.
Pamiętaj, nie skacz jak biegasz. Jedzenie musimy jeszcze... I łóżka, i łóżka, Jezus.
Ja już biegałem. Podskakiwałem, więc ja już muszę zjeść.
No też tak robiłem, właśnie się teraz kapnąłem. Dobra, już mam sobie na łóżko jakby co.
A mi brakuje jednej wełny.
Miałem was przeprosić za to, że jakby słyszycie moją klawiaturę, ale to już po prostu mikro jest zaczęłe. No to wracajmy do odcinka.
Ty no, bo jest problem, bo my się nie widzimy.
No, problem jest. W sensie ja mogę ci powiedzieć te kordy.
Tak ja powa muszę...
Ja wiem, gdzie one są, ale ja nie kumam, jak na nich dojść.
No to ja dojdę. Powiedz, jakie kordy.
Czekaj, czekaj. Wiesz, to w sumie nie do końca musimy też wioskę znaleźć, nie?
No.
Czekaj,
Ja wolałbym wioskę, bo tam łatwo z żelazo można.
Czekaj, gdzie te kordy? X, Y, Z, X 80, 84 tysiące na 653, 81.
Czekaj. Poczekaj, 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 ja najpierw dojdę na Xa.
Okej.
Minus czy...
Nie, normalnie.
A kurde, to w drugą stronę. Ja zaraz znajdę, ja umiem się odnajdywać.
Potem 81 tysięcy, no to my widzowie wam chyba trochę skrócimy to, dopóki się będziemy odnajdywać. Dobra widzowie, znaleźliśmy się.
Trochę to zajęło.
Trochę to zajęło. No, noc już się robi, szczerze mówiąc. Kurde, nie mamy ci na łóżko.
Ja mam dwie wełny.
No, to jeszcze jedna jest potrzebna.
No i drewno.
Weź znajdź teraz tu owce, nie? Jak na zło się jej nie będzie. Patrz, same, same świnie. <gasps> Owce!
Widzę.
Jezus!
What?
Powinno ich tyle być? Ksawerski, ty je widzisz?
No.
Powinno tyle być? To się tak...
Trzy owce są.
No, ale...
Gdzie ty już polazłeś? A tam.
Owce... <laughs> Zabijam.
Kurde, faktycznie. Ile tu ich?
Stary, ja już z 5 zabiłem.
No właśnie.
No ja już widzę ten hejt w komentarzach, że my to porozpiliśmy na kreatywie, nie?
Dosłownie. To jest takie... Ale widzowie, to jest jakby takie nienormalne.
Minecraft... Czekaj, daj... Crafting mam, czekaj, ja na łóżka daj mi, czekaj, dobra, ja już nam tu porobię te łóżka.
Minecraft jest po prostu dziwny. Craftowałem crafting.
Matko boska.
Co to się stanęło?
Ech, co będzie po prostu.
Chłopie, coś ty zrobił.
To ja sobie łóżko zrobiłem.
Chłopie, coś ty zrobił.
Dobra, będzie zapasowe, okej?
Będzie zapasowe.
Będzie zapasowe. Dobra. Jesteśmy. Bierz te łóżka.
To ja wezmę. Będę łóżkowy chłop.
Dobra, no to dawaj w pole, nie?
Zawracamy tam, bo tutaj ja nie chcę mieć na tym akacjowym biomie. A ja wolę na tym zwykłym te wioski.
No ten akacjowy to jest taki trochę do dupy. I nawet jak jest wioska, to ona jest brzydka i to mega.
No.
Ale fajnie te shadery wyglądają.
No.
<laughs>
Ja gram bez shaderów, bo mój komputer to by się spalił, chociaż nie. No on by się spalił.
Chłopie, ja mam dobrze OBS-a ustawionego i mam render duży. No, kurde, mój komputer sobie daje radę.
No.
No nawet zimny jest, kurde. Potęga stali.
Widzowie nie...
Chłopie, ja mam potęgę stali, ty masz potęgę drewna.
Dosłownie, widzowie, ja raz pamiętam, my z Asetanem, my kiedyś na laptopach graliśmy i w sensie ja nadal gram, on komputer niedawno kupił, ja za niedługo też będę kupował, ale to może w następnym roku.
Kuźwa.
I ogólnie my mamy takie same modele laptopów i ja ciągle...
Weź mój, ja go ostatnio chciałem odpalić, bo chciałem coś sprawdzić na nim, czy mam tam jedno hasło. Chłopie, ja go odpaliłem, jak on wyć na pół chałupy zaczął. Ja myślałem, ja go wyłączyłem, nie?
Ja się do mojego przyzwyczaiłem już.
Nie myślałem, że on się zaraz zapłonie, ty. Ale jaki on głośny jest.
No właśnie, a propos czegoś zapalania i wracając...
A pochodnie by się przydały.
Na razie nie. Wracając do tematu, widzowie, raz graliśmy w jakąś gierkę i dosłownie Asetan coś wyczuwał, że smak palenizną śmierdzi od jego laptopa.
Dobra, to czekaj. Tak! My w GTA graliśmy! <laughs> Się palił!
Bez kitu.
Stary, no i my się zaś znowu zgubili. No, super, nie?
Ja biegłem przed siebie, a ty... A ma... Asetan... Stary. Gdzie ty? Ja jestem przy piasku.
Chłopie, coś się zrobił. Ja idę do piasku, widzę piasek.
Tylko który, bo były dwa wokół nas.
Nie wiem, w tym drugim chyba. <laughs> A który pierwszy, który drugi?
Dobra. No ja jestem obok tego dziurska takiego, wokół którego są róże.
Co, kurde? Chłopie, ja jestem tam przy żółwiach, nie? Ja jestem przy tym, ja przy oceanie jestem.
No ja widzę żółwia. Witam.
To nie tego żółwia, widzisz. Jest.
Dawaj tu się osiedlamy, bo tu jest tak fajnie, widzę cię.
O! Chcesz to?
No, nie szukamy wioski, dawaj. Tu jest tak fajnie.
No to jeden kij, nie? Mamy ten.
Bo ja lubię, wiesz, ja lubię sobie zrobić na wodzie. Chcę to, taki domek hobbita czy jakoś tak.
<laughs> A wiesz, jaki jest plus, że patrz, to jest łąka, a na łące jest zawsze wciul zwierząt.
To ja idę zbierać drewno. No, i to ułatwienie będzie do jedzenia.
No to czekaj, pyk, crafting, pyk.
Ty to może robimy oddzielne domki, czy chcemy razem?
Zależy, wiesz, czy na początek oszczędzamy, czy tam robimy sobie na tak wioskę mocny full, nie?
Ja wolę mieć oddzielny, żeby wiesz, bo ja sobie planuję zrobić tego magazyn podziemny taki.
Się nie mieszała. Połączony w sumie.
Jak połączony? W sumie możemy zrobić połączony.
No, że przejścia będą.
No, możemy tak zrobić.
Tylko stary, na początku to my willi nie budujmy.
No nie, ja chcę taki fajny, skromny domek.
No ja też coś tego zbuduję.
Ja mniej więcej mam już taki zamysł, jak ja bym chciała to zrobić, ale to ciul będzie trzeba drewna nazbierać. Bo to ile ja to będę musiał kraftować, ile ja to będę musiał, o Boż. Aż mi się nie chce myśleć o tym, ale będę musiał.
Matko bosko, krowa mi weszła przed twarz, ja się tak wystraszyłem. O, jabłka z drzew spadają, no i git. Chłopie, i każdy będzie miał po żółwiu, nie? Musimy je nazwać, ale skąd, jak się kraftuje znaczniki?
O, jabłko. Ja właśnie nie wiem, chyba na pewno wiem, że będzie potrzeba tego
Tego kowadła.
linkę, kowadło, pewnie nić i
Kowadła będzie też trzeba. O, czekaj, ja to przy wodzie zasadzę tą trzcinę cukrową.
co? No właśnie, trzcinkę trzeba mieć.
Się anarchia SMP odpala.
<laughs> Bez kitu. Ej, bo już mam sikierkę na wykończeniu prawie.
A ja jeszcze mam ile użyć? 57, jeszcze drewna mogę skopać.
A ja mam 75 użyć.
Dobra, to widzowie, widzimy się, jak troszeczkę jeszcze tego pozbieramy. Dobra, widzowie, kopię ostatnie już tutaj drzewo i chyba już by był koniec na dzisiaj. W następnym odcinku może trochę rozbudujemy naszą na razie niewioskę. Weź postaw tu łóżka. Trochę drzewek zasadzimy, farmę zrobimy. I będzie git, także co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć, pół! Słuchajcie widzowie, muszę was zawieść, ponieważ nie będzie, to jestem ja z montażu, nie będzie odcinka, w którym budujemy te domki, bo się usuną niestety, ale... Dobra, w sumie zobaczycie, co będzie w następnym odcinku. W następnym odcinku, także trzymajcie się, cześć, pół!